Co ty masz na głowie? Mamy czapkę masz? Witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj e, mam takie oto włosy, ponieważ trochę zaczęłam eksperymentować z aktywatorem skrętu. No i żeby to zadziałało, powinno się je trochę e, ugnieść. Wiecie, są takie grupy włosing, coś tam i trochę tam się doszkoliłam. Bo ja nie mam naturalnie prostych włosów, tylko takie w sumie nijakie i stwierdziłam, że trochę coś e, chciałabym z tym skrętem zrobić, żeby nie było, wiecie, cały czas tak samo i nudno. I w tygodniu czasem robię, ale rzadziej, no bo nie oszukujmy się, to w weekendy mam więcej czasu. Także dzisiaj zobaczymy, czy uda mi się y, zrobić moje piękne włosy. Dzisiaj mamy taki dzień w domu, przyjeżdżają do nas znajomi. Będę robiła lasagne i upiekę babeczki, takie, żeby nasze mm, dzieciaki mogły je jeść, także będą bez cukru. A tymczasem dzisiaj odwrotnie do wszystkich dni. Dzisiaj zaczniemy od kalendarza adwentowego. Jak szukałam wczoraj, czy, czy w któryś dzień, to zapamiętałam, że ta czekoladka ma numer cztery. Jest, czekoladka ma numer cztery i zaraz zobaczymy, cóż to jest. Uwaga, uwaga. Żeby do czekolady się tak trudno było dostać, to ja nie wiem. <gasps> Idziemy robić kawę. Szogeten. Wow! Ciocia Monika wie, że ja lubię próbować wszystko, co jest o smaku słonego karmelu. I jeszcze taka ciasteczkowa wersja, jakaś świąteczna. Super, wow! Fajnie, dzięki. Idę na kawę. Jak wiecie, ja jeszcze w domu nie mam dekoracji świątecznych, ale tutaj postanowiłam postawić już dziadka. I w Obi ostatnio kupiliśmy dwa takie jabłuszka, bardzo mi się spodobały. Nie wiem, czy one tu będą stały, ale na razie i tak nie mam co z nimi zrobić, dlatego tutaj właśnie je postawiłam. Misiu, wyprostuj nogi, bardzo ładnie. I druga. No wyprostuj.
Fantastycznie. Razem będziemy grać w grę. Razem zagramy w grę. Prześlij nam buziaczka. Leon, prześlij buziaczka. Nie? Prześlij buziaczka. Nie. Mm, dobra babeczka, dobrą mama upiekła. Od rana razem z Leonem upiekliśmy super babeczki. Mm, wydaje mi się, że kiedyś nagrywam już odcinek, w którym Wam je pokazywałam. One są mega szybkie i mega smaczne. Nie dodaliśmy do nich ani trochę cukru. Słodzone są bananem, wyszły pyszne, Leosiowi smakowały. Leon, a w czym Ty będziesz jeździł? W swojej biblioteczce wymyśliłeś, że będziesz jeździł? Hmm, hmm, hmm. Nie możesz jeździć samochodem? Za nudno. A tata pomysłowy Dobromir przedłuża sznurek.
No, siadaj.
Ale siadaj.
Siadaj. No, siadamy. Będziemy jechać.
No dzień dobry, kto tu wstał? Tak późno w niedzielę. Kto tu tak późno wstał w niedzielę? Leonek? Idź umyj zęby. A mama pomyśli, co jemy na śniadanie. Vlogmas dzień piąty. Zapraszam. Wiem, że te vlogmasy będą połączone z wczoraj i dzisiaj, ale no niestety tak wyszło. Czasami tak się dzieje. Wczoraj miałam tak fatalną sytuację zawodową. Emocjonalnie się posypałam. E, już nie będę Wam opowiadała, ale miałam e, taki transport, który musiał dojechać. Okazało się, że to po prostu szereg złych rzeczy został Nawet nie chcę mi się o tym opowiadać, wiecie? Lepiej, lepiej nie. E, no, w każdym razie paczka nie wyszła i północy szukałam kogoś, kto może mógłby mi ogarnąć transport do Londynu, e, no wczoraj. A tak poważnie, jeżeli jakimiś transportami się zajmujecie i macie możliwość mm, dostarczenia paczek, tylko to musi być y, zarejestrowana firma, bo ja potrzebuję na to fakturę. Jeżeli macie możliwość przerzucić te paczki do Londynu, najlepiej na wtorek, to dajcie znać koniecznie. <clears throat> Tymczasem ja się trochę szykuję, ogarniam i dzisiaj myślę, że mam taki mm, dzień, w który będzie idealny na udekorowanie przynajmniej części domu. Odnosisz talerzyk, czy chcesz jeszcze? Jeszcze mniam? Jeszcze kanapeczkę jedną? Tak? Tak? Tak. I kolejny dzień naszego kalendarza. Dzisiaj mamy piąty, więc szukamy piąteczki. Trzeci. Jest piąty, taki duży, a zobaczcie, szukałam, szukam i nie mogłam znaleźć. Musiałam sobie pomóc nożyczkami, bo torebka była sklejona z tej strony, widzicie, nawet nie docięłam. No ale już jestem ciekawa, muszę zajrzeć, co jest tam w środku. Kto oglądał nasze vlogi z Krakowa? Ten wie. Syrop do kawy, my już od jakiegoś czasu rozmawiamy o tych syropach. No i się udało. Robimy kawkę dzisiaj o smaku karmelowym. Chciałabym zacząć przygotowania do wystroju świątecznego w moim domu. Na razie, jak widzicie, jest bałagan i chociaż ja ciągle sprzątam, możecie mi nie wierzyć. Ja wiem, bo ciągle u mnie leży pranie, ale zobaczcie, o, wczoraj leżało tu kolorowe, <laughs> dzisiaj tu leży czarne. Pranie u nas to jest po prostu never ending story. Ja z prania nie mogę wyjść ciągle. Ja ciągle mam pranie. Jeżeli chodzi o mieszkanie, naprawdę sprzątam codziennie, ale przy dziecku i przy mężu, zobaczcie, ja te poduszki, te o, te, te, tu układam cały czas, a mój mąż je pierdyknie tam na górę. Tyle było z, mojego, z moich poduszek. Na pierwszy rzut postanowiłam, że chciałabym trochę uporządkować tutaj ten regał. Jest to o tyle trudne, że Leon zaczął dobierać mi się do wszystkiego, co jest tutaj, na wysokości jego wzroku. Także te wszystkie małe gry miałam, e, jak <laughs> widzieliście na pewno, tutaj poupychane, żeby mi ich nie... O, właśnie te. No i postanowiłam je tam zdjąć i od nowa mi wszystko miesza.
Tak bardzo te szafki mi się podobały, ale teraz chyba gdybym miała od nowa tutaj stawiać jakąś, e, jakiś mebel, to już jako mama pewnie pomyślałabym bardziej praktycznie i wymyśliłabym co innego. No ale trudno. E, te meble są z Ikei, one bardzo mi się podobają, bardzo pasują do naszego wystroju, ogólnego kon- konceptu tutaj, jak to miało wyglądać. No dlatego takie są. Książek mamy w nadmiarze, mamy ich więcej niż tutaj jesteśmy w stanie pomieścić, dlatego zaraz będę kombinowała, jak to tutaj wszystko poukładać, żeby znowu było pięknie. Muszę też kupić e, taki kijek, żeby pod... E, <clears throat> żeby co zrobić? Przywiązać monsterę, bo zobaczcie, ma już tutaj dużą doniczkę, już nie chciałabym, żeby miała większą, natomiast te gałęzie są tak wysokie, że nie utrzymuje, po prostu opada. I żeby ładnie to wyglądało, muszę tutaj takiego patyka wbić i ją reanimować. Przyjechaliśmy na drugie śniadanko do Tu Bistro, lokalnej takiej śniadaniowni. Nie widać mnie, patrz, nawet jak... O, tu widać w lusterku. Mam na sobie dzisiaj świąteczny sweterek, a mój mąż ma świąteczną koszulę. Koszulkę. Przeczytasz, co tam jest napisane? Odezwiesz się coś? Tak.
Siema.
Jest i ona, przyszła ciocia Monia.
Zero kaca.
Jak ładnie wygląda.
No właśnie, po imprezie, żebyś tak dobrze wyglądała, to jest aż niestosowne. Nie wypada.
Prawda? Mówię wam, było tyle jedzenia, nie dało się opić.
A jak lu- Nie no, co ty, czekamy na ciebie.
Zamawialiście? Co? Ale chyba śpiewałam głośno, zobaczcie, jaki mam głos.
Ponieważ jedziemy dzisiaj na urodziny chrześniaka Rafała, to przygotowałam dwie stylizacje dla Leona i jeszcze nie wiem w sumie, w co go ubiorę. Jedna to jest elegancka. To jest ubranko, które kupiliśmy na roczek w smyku. Tutaj są takie eleganckie, kremowe spodnie. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to na pewno e, rozpoznacie to ubranko na zdjęciach z właśnie sesji zdjęciowej z roczku. To jest pierwsza stylizacja, którą mam. I druga koncepcja jest nieco wygodniejsza, ponieważ tam będą dzieci, w końcu to urodziny dziecka. E, Zastanawiam się, czy w tym zestawie bordowym z Reserve nie będzie mu wygodniej. Tu są takie spodnie, muszę obrócić, bo to Z prania dopiero wyjęłam. Zobaczcie, takie spodnie i do tego mamy taki e, sweterek. Bardzo mi się ten zestaw podoba i tak naprawdę nie wiem, czy postawić na wygodę, czy na elegancję. Wiecie, tu nie chodzi o to, że ja mam parcie jakieś, że Leon musi być mm, ubrany elegancko, ale nie oszukując się, jeżeli ja nie będę go ubierała w takie rzeczy na tego typu spotkania, no to takie ubranko nie będzie więcej wykorzystane, bo na pewno nie <laughs> będę go w takie rzeczy ubierała na przykład do żłobka, bo wtedy to już w ogóle uważam, że to jest bez sensu. Dziecku powinno być wygodnie, więc stawiam na zupełnie inne rzeczy. Natomiast, no nie wiem sama. A wy w co byście ubrały? Elegancko? Czy może jednak wygodnie? Korzystając z tego, że Leon śpi, czas chyba trochę uporządkować ten pokój. Zanim jednak zacznę sprzątać, chciałabym Wam pokazać, jaki komplecik ostatnio kupiłam dla Leona. To jest poduszka i kołdra do jego pokoju. Jak wiecie, Leon cały czas śpi z nami, ale chciałabym powoli przestawić go do spania w swoim pokoju. I e, oczywiście Leon na razie śpi w śpiworku i chciałabym, żeby tak zostało jak najdłużej, ale stwierdziłam, że to już czas, gdzie mogłabym zamówić dla niego właśnie kołderkę i poduszkę. To jest zestaw, który y, uszyła dla mnie dziewczyna na zamówienie, także to jest taki typowy handmade, made in Poland. Tak się prezentuje poduszka. Jak możecie zobaczyć, ona jest bardzo cienka. Ja nie wiem, czy to ma nawet choćby pół milimetra. To jest naprawdę bardzo cienkie. Także to jest takie aby, aby pod głowę, ponieważ wiadomo, że do trzeciego roku życia mm, najlepiej, żeby tych poduszek w ogóle nie było. Ale Leon zauważyłam, że już widzi, że my mamy coś pod głową i też bardzo by chciał. Dlatego mm, poduszka też jest w tym zestawie. Z jednej strony mamy taki motyw mm, zwierzęcy. Natomiast z drugiej strony zdecydowałam się na taki welwet w kolorze miętowym, ponieważ stwierdziłam, że najbardziej będzie mu pasował do pokoju. I tutaj jest kołderka, wygląda to tak samo. Ponieważ nie chciałabym, żeby ta pościel była taka, wiecie, bardzo sezonowa, dlatego sezonową postanowiłam kupić poszewkę i zaraz Wam pokażę, co tutaj mamy pięknego. Poszewki mamy także dwustronne. Z jednej strony mamy taką, która prezentuje się absolutnie wyśmienicie. To jest dla mnie taki, to jest taki typowo świąteczny print. Wszystko, co świąteczne, właśnie tutaj się znajduje. Jest Mikołaj, laska cukrowa, są prezenty, dzwonki, bombki, także gałązki. Wszystko, co świąteczne w jednym miejscu i ten motyw wybrałam jako pierwszy.
A tu także jest bardzo świątecznie, tutaj są pierniczki, prezenty, skarpety, ale to wszystko już jest na takim błękitnym tle, także to wybrałam z myślą, że ten kolor będzie bardzo pasował tutaj do pokoju Leona. A Wam który wzór bardziej się podoba? Ten na błękitnym tle czy na białym? Dajcie mi znać, bo ciekawa jestem, co sądzicie. Jeżeli są tu jakieś mamy, których dzieci śpią same w pokoju, to ja bardzo, <laughs> bardzo serdecznie proszę o kontakt. Co mam zrobić, żeby Leon chciał spać u siebie w łóżeczku? Jak ja mam w ogóle to zrobić? Wszystko do tej pory szło mi jakoś tak gładko, tak wiecie, bez większego problemu. Ale za to yy, odejście od tego współspania jest dla mnie trudne i takie... Ja wiem, dopuszczam to, że ten problem może być po prostu we mnie i ja jakby przyzwyczaiłam się do tego, że Leon śpi z nami i, i zaczęło mi się to podobać. No ale wiecie, tak nie może być cały czas. Chciałabym, żeby już spał u siebie i pomóżcie mi. Jakieś rady, bardzo proszę. Będę wdzięczna. Tak jak Wam wspominałam, dzisiaj jedziemy na urodziny chrześniaka mojego męża. Teraz yy, muszę ogarnąć ten cały bałagan, po prostu nie mogę patrzeć. Cały salon mam w klockach. Więc szybciutko, więc szybciutko biorę się za sprzątanie. Za chwilę y, obiad wyjdzie mi z piekarnika, także tak, ugotowałam dzisiaj obiad, mimo że idziemy w gości, bo y, postanowiłam, że zabiorę coś dla Leona sama, tak na wszelki wypadek, żeby miał co jeść. Wiecie, on ma cały czas te nietolerancje pokarmowe. Nie mam takiej potrzeby przerzucania obowiązku przygotowywania posiłków dietetycznych dla mojego syna, tylko zawsze, gdzie bym nie szła, mam coś ze sobą, tak żeby też mógł zjeść. Jakby uważam, że to jest mój problem jako mamy, a nie wcale gospodyni, która nas zaprasza. Yy, I co? Miałam dzisiaj udekorować dom, szumnie to zapowiedziałam, a w sumie raptem posprzątałam jedną szafkę i tam ułożyłam kilka ozdób, ale mam nadzieję, że jutro może w Mikołajki uda mi się jeszcze co nieco dostawić. Na pewno jutro zajmiemy się prezentem dla babci. Być może będę miała jutro misję taką wyjazdową, ale jeżeli nie, to na pewno jutro zawieziemy prezenty dla babci. A jeżeli nie, to już jutro opowiem Wam o kolejnej akcji, w której warto wziąć udział na święta. Myślę, że na dzisiaj będę się już z Wami żegnała, bo chciałabym tego vloga zmontować tak, żeby był gotowy, zanim pojedziemy w gości. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście z nami, że oglądacie vlogmasy. Pamiętajcie o zostawieniu kciuków w górę, komentarzy i koniecznie subskrybujcie kanał, poproszę. Będę bardzo wdzięczna za te wszystkie subskrypcje. A bardzo duża ilość z Was ogląda te filmy, nie subskrybując kanału, a wiecie, dla nas to jest bardzo ważne, te, te cyferki, żeby gdzieś tam szły w górę, także mm, jeszcze raz bardzo, bardzo proszę o te subskrypcje. I co? Ściskamy, przesyłam buziak i do zobaczenia już jutro w mikołajkowym vlogmasie.